Dzisiaj zakończyliśmy i podsumowaliśmy pierwszą edycję studiów podyplomowych Menedżer w obszarze gospodarki lekami. Rozdaliśmy dyplomy studentom, podsumowaliśmy i podziękowaliśmy tej wspaniałej grupie za uczestnictwo.
Mieliśmy uroczyste zakończenie pierwszej edycji studiów organizowanych przez Uniwersytet Andrzeja Frycza Modrzewskiego we współpracy z Krakowską Szkołą Biznesu Uniwersytetu Ekonomicznego. A są to studia zamawiane i finansowane przez Agencję Badań Medycznych.
To jest kierunek skierowany do osób, które pracują bądź są zainteresowane pracą w obszarze gospodarki lekami. Gro tematów na studiach to tematy z obszaru farmakoekonomiki, gospodarki lekami, refundacji leków, ale poruszamy też inne ciekawe obszary, takie jak nauki prawne, zarządzanie. Chcemy, żeby absolwent tych studiów był wszechstronnie przygotowany do pełnienia różnych ról, zarówno w sektorze publicznym, jak i prywatnym, w obszarze właśnie gospodarki lekami.
Jeżeli ktoś wiąże swoją przyszłość z tym zakresem ochrony zdrowia, jakim jest gospodarka lekami, ale także wyrobami medycznymi, są takie studia, które poszerzają horyzonty, dają możliwość nawiązania świetnych kontaktów, poznania rewelacyjnych ludzi i zdobycia bardzo konkretnej, praktycznej wiedzy.